Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku.
A zaraz się wbijemy do kościółka. Jesteśmy w kościele.
Tu zobacz, tu masz ludzie, co tutaj byli.
A no, zaraz. Ale nieźle. Tak właśnie wygląda w kościele w Szkocji.
Najbardziej przerażała mnie jazda drugą stroną drogi.
Takiej zieleni brakuje w Holandii. Mnóstwo drzew i wszystkiego. Wbijamy do ogrodu botanicznego. Jesteśmy w środku. Zobaczcie, jaka dżungla tu jest. O, bananowiec. Taki liść by się zawinął cały. Tu takie dupne na muchy. W Holandii takie malutkie, a tu naprawdę to jest, kurde, ogromne. No ten kaktusik zajebisty. Nie wiedziałem, że takie kwiaty właśnie ma. Ten jak kapelusz wygląda. Dupne, nie? Trochę biegania tu jest. Ładnie taka dżungla. Ja tu lubię takie klimaty, tak pochodzić. Witam. No. Jest tu tego dość sporo do podlewania. Ale akwarium. Tu mamy bananowca znowu. Patrzcie. Takie malutkie.
Patrzcie, jakie fajne kolory. No a teraz jedziemy do muzeum. Zobaczcie, jaki piękny budynek. No magia. Chyba się zakochałem w tym kraju, wam powiem szczerze.
No jesteśmy w następnym muzeum, ale jest gigantyczny ten budynek, wam powiem. No i ludzi też jest masa.
Są prawdziwe, powypychane zwierzęta.
Patrz tego tygryska. Zobaczcie, jaki łoś to gigant w porównaniu do niedźwiedzia białego.
Piękny pajączek. Jak moja dłoń, nawet większy. Spitfire. Zajebisty.
Sala głów normalnie. Kamienie elegancko wyglądają. A tu jest makieta właśnie tej okolicy, gdzie jesteśmy. Uniwersytet, muzea, parki, wszystko tu jest. Mega duży teren.